Siema, z tej strony mister Afi, witam na Dafi, witam na kanale. Tutaj proszę, jesteśmy z gildią. Nie jesteśmy full, ale jesteśmy, atakowali nas, sypnęliśmy.
Jeden sojusznik.
Jeden sojusznik tutaj po mojej, po mojej lewej.
Pozdrawiamy.
Jesteśmy bardzo wdzięczni, bo nam pomógł. O, no właśnie. <laughs>
Siema, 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 siema.
Dobra, dobra, ja kończę, nara.
Dobra.
O, dobra, dzień dobry, ja jestem Mixer, mnie znacie.
Jolo.
YouTube już zna.
Dobra, dobra.
<laughs> Ja już byłem u ciebie na kanale. Tak, ja już byłem u ciebie na kanale.
No tak, coś.
No tak,
Dobra.
Gdzie teraz idziemy?
wiem, wiem, bo ty masz.
Może chodźcie na jakąś gildię.
Teraz idziemy kampić. Kampimy.
Teraz idziemy za mistera.
Ej, mister Rafi to nagrywa?
A w ogóle patrzcie, patrzcie, Dynku, Dynku, jakaś podróba. Patrz, Hasa pierwsza topa, Dynku druga topa, jakieś podróby.
A widzę.
Hasa Dawidio z- zabił Hasa Weintel. Może jakieś podróby, sieba, sieba.
Hasa zabił Hasa.
Ej, ale Paweł, y, mister Afi, nie odwal co co było w, sk- nie odwal takiego końca, jak było w Skywarsach.
Hasa zabił. Dobra.
Ale jakiego? Bo ja nie oglądałem tego do końca.
<laughs> Nieważne, nieważne.
<laughs>
Ej, kto nagrywa, we- e, ej, kto nagrywa, to e, niech mi poda kanał.
mister Dafi Games.
Nie.
mister Dafi Games. mister Daffy.
Games, Games, Games!
Dobra.
Dobra, czekamy na Maćka.
Dobra, chodźcie, teraz robimy pożegnanie. Chodźcie tutaj. Na drzewku, na tym drzewku fajnym, które moja gildia zbudowała.
Ja na środku.
Dobra. Dobra, dawajcie gardy, chodźcie. Chodźcie, Ma Dominik.
E, trzymamy koksy, rzucamy koksy, jemy.
<laughs> Dobra.
Nie żartuję.
No to cześć, gildia się żegna. Krzyczcie.
Pa!
Ej.
Jolo!
Para.
Nara.